Ja już siemanko, z tej strony Grucman, to jest Supermarket Simulator, najwyraźniej Early Access, kurna, nie wiem czemu, kupiłem normalnie tę gierkę, myślałem, że będzie cała. Kupiłem dodatkowo Bakery Simulator i Electrician Simulator. Welcome to Supermarket Simulator. You'll start with a small store and grow to an awesome supermarket. Start by purchasing goods to sell and place them onto the shelves. Don't forget to set the prices with a profit to avoid bankruptcy. Have fun. Dobra, dobrze się nagrywa wszystko. Dobra. To jest nasz piękny sklepik. Market. Trochę się spóźniłem z tą grą, wiem, ale mam to w dupie. I tak nią nagram, bo mam ją kupioną. sześćdziesiąt jeden. No i ten to... Kurna. To tak kup. I co, też czekam na dostawę. A, jest dostawa. Ja pierdzielę. Dobra. Eee, open. Place. O. Okej. Co mam z pudłami zrobić? Po prostu ją wypierdzielić jak Biedronce? Będzie dekoracja. A! Mało to mam do komentowania na razie, ale ustawimy cenę. Aha, market price cztery pięćdziesiąt. Average cost jeden pięćdziesiąt. jeden sześćdziesiąt. siedemdziesiąt. jeden pięćdziesiąt. Albo dwadzieścia. trzydzieści. dwa dziesięć. A, welcome, welcome, mister Uh, mój nauczyciel od fizyki. Welcome, welcome. A, ja pan sobie kupuje e, płatki chyba. Z tego co patrzę, no. E, dwa dziesięć, tak. A ile pan mi da? Trzy, dobrze. Już panu wydaję. O! Już panu wydaję. E, a jak panu... No. Już jest, no. A, space, dobra. O, widzę, że duże zakupy. Chyba pana żona wysłała, co? U, karton. Okej, okej.
Jak już nie wiedziałem, co zrobić. Dobrze, dobrze. E, też karta, okej. dwa dziesięć, prosimy. Dziękuję, dziękuję. O, witam, pa, witam panią starszą panią. Ty kurna. Co mam ci wydać? Wypierdzielaj mi stąd. Damn, ale się ruszasz. Fajne szpilki ma pani. Podobały mi się te szpilki, bym sobie tam sam takie kupił. Ty jesteś kobietą normalną. Co ja mam tu gadać, kurna, jak nic się nie dzieje. O. Dzień dobry, proszę pana. Ale pan jest dżentelmenem. A, olej, okej, rozumiem. O, makaron. No, czyli rozumiem, że pan będzie jadł sobie makaron na kolację, tak? No, rozgadany. Ja pierdzielę. Aż nam towary wszystkie znikną z półki, to wtedy będzie sklep zamknięty. Najpierw muszą wszystkie towary zniknąć. Uuu, ostatni makaron. Widzę, że pani idealnie przyszła na niego. Czaiła się pani na niego, co? Pewnie. <laughs> What the f... Ktoś może chciałby coś jeszcze kupić na noc? O, o, dzień dobry, dzień dobry. Pan Patrick Bateman. Dzień dobry, proszę pana. U, podwójny makaron. Widzę, że makarowa chyba rodzina jest. <laughs> A pan już nie widziałem tu? Dobra, widzę, włączyłem Miodera w tle. I sobie leci yungmioder na Spotify'u. Mój ulubiony wykonawca. Może klientów zachęci taka muzyka. Bo cisza jest. Chyba nie chcę robić zakupów w nocy. Ej, ej, dobra! Nice. Czekaj, co? A, trzydzieści dwa dolary straciłem. Ale dobra. O, w dupę. O, w dupę. O, w dupę. Uuu, widzę, że pan dużo oleju chce. Ty! Mój nauczyciel od... Y... Dobrze, już, już panu wydaję, bo to jest mój... Na... Widzowie, to jest mój nauczyciel od... Y... przedmiotów zawodowych. Dobrze, ej, widzimy się na egzaminach. A nie, bo zdałem szkołę już, sorry, zapomniałem. <laughs> Silly mistake, silly me.
There's something inside you. Ty! Morawiecki! Jen, duże zakupy pani, chyba pani ma jakąś dużą rodzinę, albo może jakąś imprezę pani robi, co? Tyle makaronu i oleju? Hu, hu, hu. Aż miło się patrzy, jak tyle zarabiam. Dziękujemy. Uuu, pan chyba lubi chleb. O kurde, Pharrell Williams. E, because I'm happy. Uh, cash in, cash out. Ja, uh. E, zrobię coś szalonego, kupię płatki. Olej i chleb. Jest, o, olej i chleb. Olej schodzi jak bułeczki normalnie. <laughs> Wie pani. Te, bo mi ukradną zaraz. E, to co teraz tutaj robię, to jest metoda stałych miejsc. E, metoda stałych miejsc, nie? Czym ona się różni od wolnych miejsc? Metoda stałych miejsc. Pouczymy się jeszcze trochę, przed, póki są wakacje przed szkołą. Metoda sta... O ja pierdzielę. Metoda stałych miejsc oznacza, że masz dane miejsce dan na danej półce, gdzie będzie towar. I, nie, I w tym miejscu zawsze będzie ten towar i zawsze go tam znajdziesz, nie możesz go dać gdzieś w inne miejsce do innych towarów. A metoda wolnych miejsc jest przeciwieństwem, czyli jak dostajesz towar, jakbym teraz na przykład wziął chleb i go wpierdzielił do oleju, co nie? To wtedy jest metoda wolnych miejsc, bo daję tam, gdzie jest wolne miejsce. Kurna mać, właśnie to zrobię. To se kończę dzień, no. Se kończ. Se kup. Zamknięte, zamknięte. Market price change. Co? Kurna ma... No czemu ten dźwięk się tak psuje? Czekaj. Z tym speedy. Dobra, mamy już dwieście, to kupimy ten, ten. Tą licencję. Product license. Ready to be able to sell the products below. Teraz są dodatkowe produkty. Uuu, dobra. To będzie mocne. To będzie mocne. Ja pierdzielę, lodówkę muszę kupić na wodę. Czemu mi nie powiedzieli? Ty kurna mleko chcesz? Jak ja nigdy tego mleka nie miałem nawet. Dobra, lodówkę muszę mieć. Fuck. Ile kosztuje lodówka? Fridge mini. Fridge single, fridge double. dwieście dolarów! Co ja tu? A chleb. Ja pierdzielę.
Ta, bo ci kurna jaja sprzedam. Jak, jak widziałeś tu kiedyś jaja, kurna gościu? Chyba spojrzałeś w lustro. Uuu, jest ciężko bez lodówki. No nie mam kur... A, i ceny nie ustawiłem, kurna. Czekaj. E... Wypierdzielaj, muszę... Ja pierdzielę, muszę cenę ustawić przecież. No! Nie, dobra. To jest przesada. To jest przesada. Dobra. Eee, dziewięćdziesiąt dziewięć, no. O, chyba ma dzieci. Albo lubi płatki czok- czekoladowe z misiem. Lodówka. Oh yeah, oh yeah. Dajmy tak. Musi być idealnie, jestem perfekcjonistą. Dobra, tu jest lodówka. Chociaż nie, nie może być tak. Czekaj. Musi być. Musi być. O tak. Tu jest za mała przestrzeń pomiędzy. To trzeba sobie wyrównać. No mniej więcej. Dobra, jest Sigma. Coraz, coraz lepiej mi idzie tu. Jajka. Wiesz co możesz zrobić z jajkami, kurna, moimi? Jak kurna dam ci wymacać. Smoke weed every day, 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 every day, every day, day, day. Chcę Speakermana, kurna. A pani się tak nie schyla, jak ja za panią stoję. Ej, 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 ja tu tylko pracuję. Uuu, mam olej? Czy mamy olej? Nie mamy oleju. Muszę to za zaaranżować lepiej. Eee... Dobra, spokojnie.
Musi być przerwa mniej więcej połowę, żeby potem tutaj zrobić. Też wiem, czemu miałem, miałem rozszerzyć teren. Lodówkę. To było tu. I to gdzieś aby tu weszła. Dobra. Mniej więcej na połowie. Dobra. No widzowie, jest dobrze według mnie. Mąka. No a pani jest dzisiaj ostatnią naszą klientką. Jakiś rabat? Nie, gówno, nie rabat. Puściłem jakąś muzykę, wtedy nie chcę copyrighta dostać. W sumie zapomniałem, że nagrywam, ty. Zapomniałem, że odcinek nagrywam. Myślałem, że tak dla siebie teraz gram. Totalnie. Bo tak długo już to trwa. Tak długo nigdy odcinków nie robię praktycznie. Ohayo gozaimasu. Konnichiwa. And you know me, I'm the bomb, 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 bomb. Nie no, nikt tego nie kupuje. Dwa dolary, kurna, no proszę. Nie, nie mam profitu. Dobra, może bez przesady. dwa pięćdziesiąt, mam tylko osiem centów profitu. O, dobrze, dobrze, dobrze. Jakieś tam zmiany w markecie są, ale mam to w dupie. Bo ja mogę teraz w końcu. Na pewno płatki idą po tym, tak? Tak. Let's fucking go. Ja już nie myślę. Ja... Jakbym mógł coś... Mogę, ty. Jeny, dobra. Ale jestem geniuszem. Tak, tak więc w taki sposób kończę ten, ten pierwsze dziesięć dni. No tak nawet ładnie to wygląda tutaj. Sobie ustawiłem tu wszystko. Dwie lodówki. Tu leżą jeszcze, kurna, jak, jak w Biedronce palety rozłożone. W następnym odcinku sobie wtedy zrobimy tak, sekcję drugą skupimy. Sobie bijemy dziesiąty level i kasjera skupimy, żeby było lepiej. I sobie nowe produkty będziemy magazynować, sobie zrobimy, powiększymy sobie sklep ogólnie. Dzięki za oglądanie, nara.